Dzień dobry widzowie.
Tak jak wam obiecałem, miał być. Właśnie jest. To właśnie dobra, teraz nagrywamy.
Oczywiście to jest z Minecrafta, ale to jest multi-, Multicraft. Ja pierdzielę, czemu oni muszą tam dołączać? Yy, dobra, tego nie było. Po prostu mnie to wkurza, jak, jak ja coś jeszcze napiszę, to nie odpisuję. Dobra. Ogólnie ja to nagrywam w takim oto dniu. dwunasty miesiąc cztery, październik dwudziesty szósty, do, dobra. Co robimy? Tego to ja nie wiem, mi się jeszcze zaraz rozduje, ale co z tego? O, dobra, tam jest zombiak, ale no. Idziemy chyba znaleźć nowy świat. Tylko tego... Jak to w ogóle z daleka wygląda jakby jakiś ciastek. Sz-, Shreka, Jezus Maria, jak on jakiś ogniem ziewa. Dobra, idziemy szukać nowego świata. W ogóle dziś, ja w ogóle na... Co mnie bije? Aha, bo zjadłem to. No, dobra. Więc teraz idziemy poszukać nowego świata. Zresztą się wszystko dobra. Poczekajcie chwilę, bo muszę iść po ładowarkę.
Czekajcie widzowie, tylko muszę jeszcze ładowarkę znaleźć do darma.
Jest idzie ładowareczka, dobra. To jeszcze muszę podłączyć. To w ogóle zajmie mi tylko jakieś trzy sekundy. Liczcie. Raz, dwa, trzy. Dobra, już mam podłączonego. I gra. Czekaj, jest, jest, dobra. <clears throat> Dobra, szukamy nowego świata.
Ten świat może nie być aż tak daleko.
Jak w ogóle mi tak wyświetlenia idą w górę, te shorts i w ogóle wszystko, że no, a szczególnie subskrypcje. Nie, to, to jest jakiś hit, nie? I ludzie piszą na tym, y, że z, z tego Timermana, nie? Że to jest jakiś scam. No wiem, że wy tak uważacie, ale no na końcu jest widać sto pięćdziesiąt tego, tego, a nie, jakby to mówicie, sto czterdzieści siedem. A więc no proszę nie obrażać, ani nic takiego, bo to jest po prostu prawda. No, a więc no nie wiem, jaki to jest w ogóle przyczyna taka, obrażać, że to scam. Panie Janie jakimś tam, nie pamiętam nazwiska.
Ale X R to mi to ja mu wytłumaczyłem, ale no. Nie chciałem żadnej kłótni ani nic. Dobra. Mamy piasek. W ogóle włączę sobie mapę. Tam jest ta wioska. Mm. Dobra. Zima od razu.
Tyle z tego odcineczka. Kolejny odcinek za tydzień.